Ostatnim razem, gdy byliśmy na Mazurach, na początku kwietnia, kończył się okres rysich godów. Teraz w połowie czerwca małe rysie są już na tym świecie. Przyszły na świat również rysie w naszej wolierze reintrodukcyjnej, a więc mama rysi, rysica, ma mnóstwo roboty. Musi wykarmić młode, musi zadbać o ich bezpieczeństwo, a z małymi rysiami jest mnóstwo problemów, tak jak z małymi dziećmi. Do momentu, kiedy są nieporadne, a rysie przez prawie 2 tygodnie są ślepe i nie ruszają się niemalże z miejsca, ale gdy zaczynają widzieć i zaczynają się poruszać, rysica jest bardzo nerwowa, bardzo się niepokoi o rysie i stara się je brać za kark, przenosić w miejsce, gdzie czuje, że są one bezpieczne. To bardzo trudny moment dla wychowaniu rysi, ponieważ małe rysie zaczynają chodzić i zaczynają się przemieszczać i stąd też jest to moment, w którym czyha na nie najwięcej niebezpieczeństw, bo małego rysia oczywiście może pochwycić i zabić wilk, lis czy nawet kuna. Dlatego rysica stara się zebrać małe rysie w jedno miejsce i trzymać je jakby pod kontrolą, ale są też takie momenty, kiedy ona jednak musi je opuścić, musi coś upolować po to, żeby mieć mleko, żeby móc je wykarmić. I właśnie w tym momencie najwięcej rysi ginie. Drugi taki moment bardzo niebezpieczny dla rysi to jest okres usamodzielnienia się, ale to dopiero będzie w okresie następnej zimy, kiedy rysie będą odchodzić od matki, będą się oddzielać i będą się usamodzielniać. Póki co rysie są z rysicą i przez całe lato, jesień, aż zimę do następnych godów będą z tą matką przebywać, są od niej uzależnione, bo rysica samodzielnie wychowuje młode. Można powiedzieć, że jest to taka matka Polka bohaterka, ponieważ nikt jej nie pomaga i od jej sprawności, od jej kunsztu łowieckiego zależy, czy będzie mogła te młode wychować do momentu, kiedy one się usamodzielnią, czy też niestety nie uda się to i nie będzie miała przychówku już dorosłego i jej geny nie będą mogły się rozprzestrzeniać na świecie.